Gromadzimy się w dzisiejsze niedzielne popołudnie tutaj w Starym Kościele, aby w czasie tej mszy świętej niedzielnej uczestniczyć w radości zaślubin młodej pary.
It's like running.
Najpiękniejsze zawsze są sytuacje, kiedy małżeństwo przeżyje z sobą wiele lat. Są jubileusze, dwudziestopięciolecie, pięćdziesięciolecie czy jeszcze później. I małżonkowie po tylu latach mówią, że kochamy siebie, że teraz na przykład najbardziej nasza miłość jest najdoskonalsza, najlepsza.
Story. Every moment on and on. We got a beautiful story. And we've only just begun. The best is yet to come. The best is yet to come. Never felt.
Starajcie się iść przez życie i przyjmować, jakie ono jest, ale ważne jest to, aby wyjść naprzeciw rzeczywistości, aby przyjmować ją, jaka jest i starać się z miłością wychodzić naprzeciw.
Beautiful story. Every moment on and on. We got a beautiful story. And we've only just begun. The best is yet to come. The best is yet to come.
Niech Jezus czuwa nad wami, niech ma w opiece i błogosławi wam na tę drogę nową, w którą wchodzicie.
Looking for. We got a beautiful story. Every moment on and on. We got a beautiful story. And we've only just begun. The best is yet to come. The best is yet to come.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.